Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zimno, ale w sercach gorąc. Gorąc. Stare słowo. Grałem ostatnio rok temu, <laughs> jak dozuję sport w swoim życiu. Myślę, że wygramy z 16-2 na spokojnie. Może dzisiaj bez narkotyków, może dzisiaj tylko parę setek i w strzykawkach coś. <laughs> To jest bezsensowna rozmowa. Ja po prostu się bardzo boję tego meczu, dlatego gadam bzdury. Boję się, że jak nie dobiegnę nawet do połowy. Widziałem jednego z zawodników drużyny przeciwnej, ma 2 metry, jest taki jak nas sześciu tutaj, więc obyśmy nie mieli kontaktu z ciałem, ciało w ciało, bo przegram.
Tutaj zaraz będą mnie filmować.
Dzień dobry.
No, dobra mama, to ja później zadzwonię. Zwycięzca może być jeden, wiadomo. Wygrają psiaki przede wszystkim, ale stawiam na raperów. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Forma u mnie. Siła jest, ale jak mam biegać, to może być ciężko.
Jest sporo kolegów, no mam nadzieję, że będzie fajnie. Jak się potoczy mecz, nie wiem, stary, bo to jest chyba tutaj najmniej ważne.
Nie widzę Lotka. W tamtym roku on był takim grającym trenerem. On na ławce żył, na boisku żył. Kto teraz przejmie jego rolę? Bo chyba że do nas dojedzie w ostatniej chwili.
Nie, Lotek chyba ma coś z uchem, więc nie będzie słyszał, że jest spalony i będzie grał dalej, to jest bez sensu.
Są oczywiście plotki, pomówienia, nie jestem trenerem, ja ledwo gram w ogóle, więc...
Rafał! Rafał, jak biegniesz do przodu, wracaj od razu! Rafał!
Ja grałem pierwszą połowę i było 5 chyba do 1, jak schodziliśmy. I potem dowiaduję się, że przegraliśmy w karnych 6-5, także no co, nie będę komentował w ogóle tego. Jestem, bo zbieramy pieniądze, wiadomo, na psiaki, także będę się starał strzelić jakąś bramkę. Na obronie gram, ale może jakiś samotny rajd boczną stroną boiska uskutecznię. Zdradzę wam, żeśmy się kompletnie nie przygotowali, ale nie mówcie raperom, bo...
Trudno, żebyśmy dobrze grali, jak my w zasadzie obcujemy z polską ekstraklasą. I trudno jakby no te zagrania, które oni tam robią, my powielamy, staramy się, tak mówią, że oni są lepsi, my gorsi, więc staramy się to wszystko powtarzać, ale nie, no jest fajnie. No ja jestem w ogóle bardzo zadowolony, bo strzeliłem pierwszą bramkę w tym meczu, czyli jakby przeszedłem do historii i tyle w temacie. Tak jest! No i proszę, 2-1 dla nas. No widać, że w tym roku jest zupełnie inaczej, my od razu ruszyliśmy na nich. Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo zadowoleni. Nie, muszę wejść, ale powiem wam to, powiem.
Na razie jest za gęsto, idziemy w środkiem, bez sensu, nie szukamy skrzydeł, może dlatego, że ich nie ma. Po przerwie 3-1? Niestety, będziemy musieli kończyć ten wywiad, bo ja idę stąd.
Kacper, nie bij dziewczyny, to nie jest twoja żona, nie jesteś w domu. No.
Wynik jest bliski, 3-2 dla raperów, ale druga połowa będzie nasza, ponieważ nas jest więcej. Całe serce, które Adam w to wkłada i organizuje, bardzo mi się podoba i oby było tego więcej. No. Widać, że artyści, czy komicy, czy raperzy są ludźmi wrażliwymi i zależy im na tym, więc to jest najfajniejsze. Ja mam nadzieję, że w czasie gry, znaczy w 90 minutach wygramy, bo rzuty karne to loteria, aczkolwiek w zeszłym roku karnego nawet Giza strzelił, więc... <laughs>
Jasne, dziękuję, ale to przede wszystkim ten wynik to są nasze wspólne siły, prawda? No bo jakby działamy wszyscy w wspólnym interesie, te koszulki są naprawdę rewelacyjne. No co mogę więcej powiedzieć? No ja tu tylko wyszedłem z pomysłem, tak? No ale to nie ja tu grałem, tylko 60 zawodników, także naprawdę jestem dumny, że mam takich przyjaciół. No to jest spełnienie moich marzeń po prostu, no i nic więcej nie jestem w stanie powiedzieć. No. Najlepsze spełnienie marzeń.